Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR i od razu nie zniechęćcie się do tej gry, bo graficznie jest taka, taka średniawa, ale uwierzcie mi, będzie ciekawa. E, to tak z okazji, że No Man's Sky wyszło niedawno na peceta, to my jesteśmy biedakami i postanowiliśmy sobie zagrać w taką inną gierkę, e, w Pulsara nazywa się, zobaczycie, jest ciekawa, mamy tutaj swoją e, e, załogę, pierwszy sierżant broni Grzesztof.
Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie, będę bronił.
Ma hitlerowskiego wąsa i o, oczko takie fajne. E, Ertu nasz naukowiec.
Dzień dobry, dzień dobry.
I tutaj jest nasz Robcio, czym on ty? Mechanikiem?
Inżynier.
Inżynierem, inżynierem mechanik Robcio.
No. No, siema, siema.
Starszy. I nasz pilot Cloud.
Hello, hi.
Tak, i dobra, do, na stanowisko!
Hajs.
Szybko, szybko, szybko ustawiać się!
Dobra.
Jestem, już jestem.
Sprawdzić wszystko. Czy wszystko działa?
Wszystko, wszystko jest, wszystko jest.
Dobra. Wszystko działa.
Wszystko działa? Dobra, przygotuj, Robcio, przygotuj nas na skok.
Temperatura jest okej. Dobra.
Dobra, przygotował.
Uwaga.
Ja sobie usiądę na moje siedzenie. Też wam będę pokazywał mniej więcej, jak ta gra wygląda, bo to trudno wytłumaczyć w jednym odcinku. Jak chcecie jakiś poradnik do tej gry, to może zrobimy, chociaż my jeszcze jej w stu procentach nie ogarniamy. Ale jest naprawdę bardzo ciekawa, nie do końca rozbudowana, ale jest na razie, jak widzicie, nie wiem czy widzicie, ale beta dziewięć kropka pięć.
Jest naprawdę postęp, jest postęp.
Jest
Na
Dobra.
postęp.
To co?
początku nic nie potrafiliśmy, a już teraz się rozwinęliśmy, już na przykład wiemy, jak chłodzić system nasz.
Cloud wyce...
<laughs> Tak, dobra,
Piękny.
No.
e, ja wam zaznaczę, gdzie możemy lecieć, poczekajcie.
Cloud. Dobra.
E, my jesteśmy, gdzie my jesteśmy? Poczekaj, bo ja nas nie widzę. A, tu jesteśmy, okej, dobra. E, polećmy sobie tak dla przykładu, na przykład do... Ho, ho, ho.
A czekaj, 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 nie, nie, nie zbadamy tego statku tutaj?
Nie, no tu nie ma co zbadać, przecież my jesteśmy w, u siebie na tego, w bazie.
No.
Dobra.
Wiem, tylko chodzi o to, że ten statek jest niezniszczony, ale można...
Polećmy tutaj na przykład, tak, na próbę, zaraz tam się może misja pojawi.
To co, le lecieć już?
E, no jak Cloud ustawi? Dobra, ustaw się, to jest, czekaj, gdzie, a to jest za nami.
To gdzie, czekaj?
tysiąc pięćset czterdzieści jeden.
A, za nami widzę.
No i my sobie dzisiaj nagramy dwa odcinki z tej gry, mam nadzieję, że wam się spodoba, jeżeli chcecie więcej, to możecie napisać IMIRR, proszę nagraj więcej tej gry, bo będę płakał. Grzesztof, idź tam na swoje stanowisko, bo cię, nie wiem, wyrzucę.
Prze przecież z nikim nie walczymy, no.
Ale masz być przygotowany na każdą ewentualność, Grzesztof.
No właśnie.
To nawet nie skoku jeszcze nie zrobiliśmy.
Grzesztof, każda ewentualność, masz być przygotowany.
No to dobra już.
Bo cię wywalę stąd.
Okej, gotowy do startu.
Lecieć?
Uhu.
Dobra, lecimy.
Ale ja tu zawsze sam siedzę, nikt ze mną nie chce przyjść pogadać.
Dobra, lecimy.
No, no jak będzie działko, to, to Arty ci pomoże.
Możemy sobie pójść na popołudniową herbatkę, koledzy. Co wy na to?
A no, dobra.
Okej.
Dobra, chodźcie, tylko ja nie wiem, akurat ten statek to ja nie wiem, gdzie mamy tutaj pójść na popołudniową
Nie w drugą.
Tutaj...
herbatkę. Dobra.
Dobra.
Kto co chce? Herbatkę ktoś chce?
Tutaj można sobie siadnąć.
Yy...
Tutaj herbatki chyba nie ma ogólnie.
Mało apetyczne. E, a to jest jakby kurczak taki, czy co?
O, brokuły.
Eee, wiesz co, nie wiem, bo to nie ja zamawiałem, to wy zamawialiście.
A co? A może oprowadzimy po statku, co?
O właśnie, możemy pooprowadzić po statku szybko.
Taki wjazd na chatę statkowy.
Dobra, wjazd na chatę, chodźcie, wjazd na chatę zrobimy od początku. Już gotowi?
No.
Dobra, i tu muzyczka, ty, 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 czy coś. E, dobra, to e, witam was wszystkich, witamy. E, Cloud, Grzesztof, Robcio i Ertu e, poprosili mnie o to, żebym wjechał ich na, im na chatę tutaj na statek kosmiczny, więc oprowadźcie po swoich stanowiskach. Tutaj mamy pierwsze stanowisko, więc proszę tutaj
Dobra.
No.
powiedzieć, co się tutaj dzieje.
No więc tutaj na początku, na samym przodzie jest stanowisko głównego eksplorera tego kosmosu, przestrzeni kosmicznej.
Przestrzeni.
No i tutaj mam na przykład, tu mogę sobie ustawić różne tryby latania i w ogóle. I tu mam też pokazane, czy, czy wszystko działa, czy nie. No i w sumie to wszystko. No i mogę sobie latać.
Dobra. Tutaj oczywiście jest moje piękne stanowisko, na którym ja sobie siedzę. Pokręćcie się na tym krześle, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda. Krzysztof, pokręć się.
Tak, Grzesztof, ty jesteś tym dobry.
Uhu! <laughs> Ale fajnie się kręcisz, dobra.
Znaczy tu, znaczy to takie są w części stanowiska, tutaj te. A tak to...
To są takie części, dobra. Robcio, co tutaj jest w twoim stanowisku?
No, bo będzie więcej.
No tutaj, znaczy ja pokażę moje całe, gdzie jest silnik cały też.
Nie, no to za, dobra, to ja tutaj pokażę po prostu, że tutaj mamy kontrolę wszystkich tutaj, żeby nam yy, rdzeń się nie przegrzał.
<laughs>
Tu możemy na przykład światła wyłączyć i dużo innych rzeczy. Tu możemy włączyć chłodzenie rdzenia, a tu mamy właśnie te warpy, powiedzmy, to są skoki.
Ej, co się stanie, jak to wcisnę?
Do przestrzeni.
Dobra, dalej, tutaj jest weaponery.
Dobra, nie.
Gdzie ty jesteś, Grzesztof?
No.
Weapon, Grzesztof.
Chodźmy do broni.
Chodź, ja czekam. Tutaj nie będę pokazywał jakoś zbytnio, to po prostu są działka,
Moje stanowisko jeszcze
A
popatrzcie.
było.
jak coś mamy trzydzieści sekund, nie?
No, dlatego właśnie chcę szybko.
No, więc to jest ogólnie...
Tu są, tu są kombinezony, popatrzcie, tu są kombinezony, tam już byliśmy.
Spoko.
Exosuit.
Tu jest scientist, kurde, tutaj
O, ja idę.
Tu jest mój dzień dobry, tutaj wszystko
też nie ma co tłumaczyć.
No.
pięknie, ładnie u mnie.
Mówię, jakoś to dokładniej przedstawimy w jakimś innym odcinku, może jak będziecie chcieli, tutaj ogólnie się bada różne rzeczy na statku, bla bla
Tam były tak zwane...
Uwaga, dwadzieścia sekund.
bla. Tu jest teleporter i tak naprawdę tyle, jeżeli o to chodzi.
Dobra, wszyscy na stanowiska musimy.
No, na
Dobra, na stanowisku.
Dobra, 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 wracam do broni.
stanowiska, na stanowiska.
Jestem na pozycji.
To tam były tak zwane te. Tam
Siadam na
Jestem gotowy do skanowania,
były...
główne działo.
jestem gotowy do skanowania.
Dobra, to od razu skanuj, jak przylecimy. Gotowy?
Tam...
No.
No.
Dobra, hop.
Dobra, y, sk- skanuję.
Tak zwane egzosuty.
Egzosuty, dokładnie. I co?
Scan in progress cały czas.
Nie.
Dobra, z, z przodu jest asteroida jakaś?
Yy, nie ma. Yy, dobra,
Ładuj, Robcio.
Jest jeden samolot, yy,
jest jeden, jest jeden.
Dendy.
Dobra.
statek.
Pogadamy z nim? Robcio, po, y, R tu połącz nas.
jedenaście kilometrów.
Okej, co jest?
A tej też nie ma.
Okradamy go, czy nie? On, oni mówią, że nie chcą żadnych problemów, to może ich nie okradamy jeszcze, co?
Nie,
No, lepiej nie.
Nie, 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 dobra,
nie, nie, nie.
To nie, to sobie pogadamy z
bądźmy dla nich pokojowi, bądźmy dla nich
Albo po
kolegą.
pokojowi.
prostu są słabi i chcą, żeby dostać z działka mojego.
Dobra, nie, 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 jeszcze, jeszcze tutaj działkę nie rozgrzewamy. Dobra, leć dalej, Cloud. Na razie misji żadnej nie mamy, bo musimy poczekać na misję, aż, na, aż nam jakąś przydzielą.
Dobra, to już.
No to co, lecimy?
Gotowy. Gotowy do startu za...
pięćset, jeszcze nie, rozgrzewaj.
Jeszcze nie.
Rozgrzewaj, Robcie już.
No ruszyłem już.
Trzy, dwa,
Dobra, i prawie, dawaj, leć.
Dobra.
jeden, start.
Hop, lecimy. Dobra, ja to będę teraz pomijał, bo ogólnie można to pomijać. Także chyba będzie ciekawie. Tu mamy też system automatycznych rakiet, tutaj takie główienka.
O, poczekaj, tu jest, u mnie wszystko jest okej.
Ogólnie zapomniałem kupić, bo chciałem jeszcze kupić yy, jump fuely, który, jump fuele, czy no paliwo do tych skoków, ale cóż, no zapomniałem. Kupimy sobie w trakcie.
Dobra, silnik jest okej.
Dobra, to pomijam. Przygotujcie się.
Będzie po kosmosie.
Dobra. O, na dole wróg.
Uwaga.
O, widzę.
O, dużo wrogów, dużo wrogów, no to...
Trochę ja pomogę,
Dużo?
Uciek uciekajmy!
Robcio.
Uciekamy, czekajcie.
Nie, nie, uciekamy, dobra, uciekamy, ładuj.
Dawaj, dawaj, skok, skok, róbcie, skok!
Uciek, ładuję, ładuję.
Robcio, chłodzenie.
Leci wirus. Leci wirus, leci wirus do jednego, leci wirus do jednego, jeszcze do
Już, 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 już.
Dobra, weź wirusa, wysyłaj, ja tutaj popatrzę, jak się dzieje.
drugiego walnę.
Strzelaj do niego, Grzesztof, pomóc ci?
Szybko, szybko, szybko. Nie, nie, strzeliłeś.
Dawaj, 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 obróć statek, obróć
Nie, nie, nie skacz, nie skacz, nie
Nie
statek!
skacz, nie skacz.
skacz, nie skacz.
Obróć statek!
Dostali po wirusie, dostali po wirusie, dostali po wirusie.
Dobra, ja strzelam.
Okej. Teraz skacz, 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 skacz.
Ej, mam pytanie, jak, jak...
Dobra, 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 czekaj, ładuję się, już mam prawie sto procent.
Co jak?
Dobra, daję wam shielda wzmocnionego, daję wam shielda wzmocnionego.
Dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej.
Charging mi się nie chce ładować.
Co ci się nie chce ładować?
Charging. W sensie ten, ład.
Daję, daję, daję wam shielda wz, w, wzmocnionego.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra, strzelam.
Już ja też strzelam za chwilę. Dawaj.
Dostał mocno.
Dobra, lecę wam pomóc tam na weaponery.
Ładuję się. Prawie padł.
No, prawie padł.
Jeszcze trochę. Jeszcze
Ten C U jest
Dobra, damy radę.
jeden strzał.
nasz jak coś.
A, dobra, okej.
Wezwać posiłki?
Dobra, ginie.
Ostatni strzał.
Wezwać posiłki?
Yy, przyleciały, przyleciały, ale dobra, poradziliśmy sobie.
Zginął.
Spoko.
Okej.
Dobra.
Zniszczyliśmy go.
Jeszcze jeden na dole, jeszcze jeden na dole,
Ale teraz drugi leci. Jeszcze jeden.
To nasz, to nasz, to nasz chyba.
jest jeszcze jeden dron.
To nasz.
No właśnie
Ale nie, on...
Dobra.
nie, bo się świeci na czerwono.
To jak lecimy?
O, nie, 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 on, on chce nas atakować, on chce nas
Lecimy?
A tak, nie, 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 strzelamy do tego, odwracaj się.
atakować. Tak?
Tak, odwracaj się do niego, to jest też wróg.
Odwracaj się, ja
Ej, y, temperatura rośnie.
To weź ochłodź.
Chłodzenie włącz.
Dobra, włączam chłodzenie, ale y, trochę zużyję tego.
Dobra, dawaj, ale tak staraj się oszczędzać.
Dobra, dalej go... Dobra, dobra, leci wirus jeszcze do niego.
Dawaj, o, poleciał, widziałem.
Ale odwróćcie, bo ja nie celuję, no.
Też nie celuję.
Ciężko jest, on lata dookoła mnie jak porąbany, wiecie?
Ja trafię.
Hop. Dobra, trafiony.
Trafiłem tysiąc czterysta sześćdziesiąt cztery.
O!
Jeszcze trochę.
Dobra.
Zaraz go nie będzie, zaraz go nie będzie.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Ja tu operuję temu.
Dobra, i?
Czekaj.
No!
Rozwalony, pięknie.
Pięknie.
Czekajcie sekundkę, tu
Dobra.
Coś tam lata, możemy to przechwycić.
są... O.
No to skaczemy chyba, nie?
No.
Dobra, to skaczemy, skoro się tego nie dało podnieść, no nieważne.
To, to...
Się trochę naszukaliśmy, ale no cóż, niestety.
Bo dwa wirusy wykorzystałem na nich.
No dobra.
Ile mam jeszcze wirusów?
Nowa misja.
O!
Y, jesz jeszcze mamy zero wirusów już.
Misja.
Eee, musimy usunąć jakieś kurde formy życia.
<laughs>
Mamy shield boosting w, w razie czego, więc jeśli będzie trzeba, to...
Okej.
No, no to leci.
Tradycyjna misja.
Jeszcze heal.
Na planetę prawdopodobnie jakąś.
Będziemy musieli lecieć na planetę, żeby, że, żeby szukać tych wirusów, żeby je potworzyć.
Dobra, zrobimy tak. Polecimy tutaj. Hop.
Ej, bo ogólnie w złą stronę.
No tak, ale tak zrobimy.
A.
Chodzi o to, żeby jeszcze naprawić.
Dobra.
No to przydałoby się właśnie.
Dobra, pomijam.
To dawaj.
Przygotujcie się.
No, jest.
Robcio.
No jestem.
Dobra.
Ja jestem na pozycji.
Cloud.
Tak.
Okej. To F osiem. Okej. Skan.
Okej, co tu mamy?
Skanuję.
Skanuj.
Uwaga.
Ja jestem na głównym dziale.
Dobra, czysto. Dobra.
Czyst- Czysto?
Dalej.
To co, przepreparuję dalej.
Tak.
Dobra, czekajcie.
Preparuj.
Ej, nie jest... Yy, nasz... Yy, połączyłem z kimś.
Um, dobra, czyli...
Pokaż z kim, poczekaj, zobaczymy.
Waldendorf yy, H Q.
To jest nasza kwatera główna przecież.
Aha, dobra.
Ej, poczekajcie, jeszcze tam widzę surowce. Poczekajcie, idę, polecę tam.
Weź podleć tam.
No bo tam ewidentnie widzę, że to mogą być surowce, takie czerwone.
Poczekaj,
Czekajcie.
No, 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 ja też widzę.
zobaczymy.
Mogę strzelić do nich.
Nie!
Nie strzelaj, poczekaj, zobaczę z działka te, te, jak to wygląda. Gdzie to jest niby?
No chodź do mnie na działko.
Weź...
Naprzeciw.
A.
A ty no tak, no to są surowce jakieś chyba.
Tak, to są chyba surowce, poczekaj, co to jest?
A to nie są jakieś drony?
A to nie są bomby czasem czy coś?
Nie. No właśnie.
To są bomby!
Tak, kurwa,
To są bomby, odlatuj, odlatuj!
Uciekaj!
Latuj.
Uciekaj szybko!
Uciekaj!
dawaj, turbo!
Turbo, dawaj!
Turbina w tył!
Rad wyceluj i lecimy.
Dobra, czekaj, strzelę w to. Tak!
To były bomby?
Dostaliśmy.
Ole.
Ale siekło, ty. Dobra, nie strzelam już do nich.
Dostaliśmy... Ej, nam H P zabrało dużo.
No.
Czekaj, strzelę sobie. Wow! Dobra.
Ja też sobie strzelę, mogę? Dzięki.
Nie, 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 nie strzelaj, już nie strzelaj, już starczy.
Nie, no.
No, powiedziałem chyba coś.
Głąbik się kurwa.
Niesubordynacja grozi wyrzuceniem poza kajutę, coś, co, nie wiem.
Surowce, nie, to bomby, to bomby.
Dobra.
Czekaj. Już gotowe, gotowe, gotowe.
To nie to.
A ten... A one chyba z tego statku wielkiego wyleciały.
E, no, może tak, nie wiem.
Tego przed nami. Dobra,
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 to co?
leć.
lecimy dalej.
Nie wiem, nie
Wycelowany Cloud?
Tak.
wiem, nie wiem, nie wiem.
Dobra, leć.
Oho!
O.
Jestem na dziale.
Dobra, czysto chyba.
Czysto, naprawdę czysto.
Dobra, Cloud, góra.
Czyściutko.
Dobra, dobra, to
Ja już skanuję. To, to teraz na stację będziemy, nie?
Nie, no dobra, skok, lecimy dalej.
Tak, teraz na stacji będziemy naprawczej.
Jeszcze raz odpalę skaner.
już.
Dobra. Silniki, wszystko jest okej, nie?
Tak, wszystko.
Muzyka się taka włączyła dosyć energiczna.
Dokładnie.
Ej, fajna jest ta muzyka, serio.
No.
Uspokajające tak nawet,
<laughs>
Mhm, tak.
można powiedzieć.
Ta.
Ej, ale akurat ja mam taką muzykę, taką
Czemu nie ska...
Ej, on tego tu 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 tu
Nie
No ja tak samo.
tu tu.
chwalcie się, jaką macie muzykę. Hop. Skan.
Skanuję. Scanning area.
O, jak ładnie tutaj.
Ładnie, nie?
O, mam.
Nie, tu chyba jest ta na, do naprawy, nie?
Mam.
No,
No chyba tak.
Dobra, są, y, jest jeden.
właśnie.
It is broadcasting on Trading Commerce Channel, does not appear to be hostile, okay?
To jest na...
Dobra, wejdź w repair, do tego repaira, Cloud.
Tam, tam do...
To nie jest repair chyba.
Nie?
Chyba nie.
Nie, to nie jest Reaper.
To nie jest repair, on inaczej wygląda.
Y, y, to jest takie kółko takie, y, w które się wlatuje.
No. Pokaż mi to, Cloud.
Kółko to nie jest.
Czekaj, nie, spokojnie, patrz tutaj, tutaj polecę.
A jest kółko, ta.
Wiem, gdzie to jest, uwaga, patrzcie.
Dobra, widzę, no. Okej,
Tu jest, no, tu, właśnie tam.
Tam.
okay, dobra, wleć w to. R, Robcio, wyłącz tarczę. Bo musimy wyłączyć, żeby naprawić.
Biegnę.
Ja pójdę wyłączyć.
Ja biegnę, już jestem.
Ja zobaczę, czy coś mamy w cargo. Ty, mamy!
Dobra, mam więcej.
O, który to jest właśnie?
Mamy tutaj rzeczy.
Dobra, zatrzyma się, zatrzyma się.
Dobra, mamy. Mam lepsze tarcze. Move to cargo. pięćset equip. Ej, dobra, wleć bardziej, Cloud, co?
Ja mam tych rzeczy w ogóle.
Czy już wleciałeś? Czy wleci...
No ci wyleciałem.
Dobra, nie, nie, stop, stop, stop. Dobra, zadzwoń do niego, R dwa.
Jeden. Już dzwonię. Y, do tego Reapera, tak?
Tak, no.
Sorry.
Dobrze zadzwoniłeś wcześniej. No, nie wiem, co kliknąłem.
O.
Weź jeszcze raz, okej, i e, full repair. Okej, dobra, włącz tarczę, Robcio.
Cześć. A dobra. A co? Ej!
Włącz tarczę! <laughs>
Nie włączyłem, czekaj, bo myślałem, że odleciał sam, sam, to sam ten.
Tak. Magicznie. Dobra, możesz się rozłączyć R dwa, jak chcesz.
Nie, nie.
Okej.
Czekajcie, bo ja rozdaję.
Dobra, naprawieni? To lecimy, no.
Dobra.
Czekaj, sta gdzie, gdzie, gdzie to się wyłączało tu ostatnio, dobra.
Okej.
Dawaj, skok robimy.
Okej, dobra.
Ja, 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 mam, ja mam chyba najwięcej D N A do rozdania.
Włączone.
Hop
Okej.
Z
Weź mnie.
i...
was wszystkich.
Dobrze jest?
I tam musisz y, y, na pilota najechać, bo tam masz, tam, bo tam masz wszystkich chyba.
Polecam się wyciszać ogólnie, nie?
O!
Ale to tak.
A, a to jest?
<laughs> Bo miło słychać, kurde, jak to się śpiewa.
To było w cholerę słychać.
A, pomijam.
Ale co?
Ale co?
Przygotujcie się. Nic, nic w ogóle. Ten, dobra. Przygotowani?
Przygotowani.
No ja prawie, no dobra.
Okej.
Scanning.
O, to są nasze? To, tak, to są nasze, dobra.
Tak, tak, tak.
Okej, to mam...
Jeszcze...
Ale tutaj mgła taka jakby, nie?
Jeszcze zeskanuję.
Pokaż mi, Cloud, weź daj usiąść tutaj za sterami. Po...
Oni są G X dwanaście, mają słaby engine.
Ale to nasi, to co my będziemy atakować?
Dobra.
Ja mogę, nie? Tylko mi powiecie kiedy.
G X dwanaście zobaczę sobie.
Nie, nic nie rób. Dobra.
Dobra, temperatura jest ok.
Security drones, dobra. Combat drones to są.
Nie, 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 nic nie rób. Po co ty?
Sprawdzałem tylko.
Raz, dwa.
Po co, kurde, nasze jednostki sprawdzasz?
No jak?
Um...
Bo mogą być nieprzyjazne dla nas.
Dobra, to co pomijamy?
No tak, pomijamy. Okej, gotowi?
Tak.
Jasne.
Ale pra... Ja czekajcie sekundkę, bo ja musiałem tylko sobie dać, dać level upy, więc nie będę.
Skanuję.
Dobra.
Dobra, Cloud.
To są nasze, nasze, easy.
Są nasze drony.
Czy my jesteśmy na, na miejscu?
Jeszcze...
Nie, jeszcze nie. Możemy już tam do stu ósemki?
Jeszcze zeskanuję trochę.
Nie, jeszcze nie możemy do stu ósemki, musimy jeszcze jeden skok zrobić. A, to kieruj, Robcio, ładuj.
To ja zaraz ten, ja zaraz będę, tylko sobie jeszcze rozdam te punkty, co nie?
Ładuj, ładuj.
Dobra, to ja już polecę, nie wiem, po co rozdajesz te punkty w sumie?
A jakbyśmy tak po prostu lecieli przed siebie, to dolecimy też tam kiedyś?
Nie wiem, chyba za dwa lata bez kitu.
No ale za dwa lata chyba.
Cloud, wyceluj.
No ja już wycelowałem, dobra, okej.
Dobra, strzał.
Dobra, lecieć?
Leć, leć.
A.
Wystrzelił, kurde.
A po co tam lecimy właściwie?
To misja.
Bo mamy misję.
Aha.
Dobra, gotowi?
Więc przygotuj się tam.
Zabijać, tak?
Ej, dobra, już jestem.
A, gotowi.
I, ej, wiecie jaka imba?
Okej, i...
Wiecie jaki teraz ten statek pod moją kontrolą będzie szybki?
Okej, zobaczymy. O, ale naszych jedno...
Nie, no nie będzie szybki, ale...
Tak, to są nasze, dobra, na szczęście. Yy...
Ale coś się strzelają chyba.
Ło, strzelałem się chyba, bo dźwięk był taki, nie?
Uh...
No, no, no.
Nie, czekajcie, nie?
Nie, to skan był.
To jest kan, nie, oni nie są z wrogo nastawieni.
I teraz do sto ósemki musimy sobie polecieć.
Ale muzyka się zmieniła.
No to losowa jest muzyka akurat, chyba że jest walka, to inna.
Y, mogą nas wykryć, nie?
Ej, ale szybciej nie.
Więc...
No to niech nas
Bez jaj, szybciej się od nas.
Dobra, dawajcie, kieruj do nas statek i
wykryją, no Jezu, to są nasze jednostki, co to robi, powiedz mi.
Mów, Cloud, kiedy wycelujesz?
Sprawdzą to.
Bo ja nie rozumiem. Dobra, dawaj, już.
To... Dobra,
Wycelować?
Tak,
Wycelowałeś?
tak.
Dobra.
już. A, leć.
No i lecimy.
O! Dobra. Teraz jedziemy na misję, nie?
No dokładnie.
Tak, teraz będzie misja. Hop.
Dobra.
Ło!
Jest planeta, jest planeta, no.
Dobra, przeskanuj ją teraz.
Dobra, to ja nie... A gdzie ja?
Skanuję.
Ja tu widzę...
Oprócz planety nie ma nic. Yy, claimed by... Yy, dobra, jest.
Zobaczymy life formy najpierw może, tak? To chyba będzie najciekawsze.
A tam...
A tu możemy skanować life formy jeszcze?
No.
Tak, tak, tak.
Jezu.
Wylądujemy na niej, nie?
No tak, wylądujemy, wylądujemy.
Ta. Dobra, to co, ja już idę kostku...
W D Corp, czyli to jest nasza planeta.
Tak, to jest nasza planeta, tak.
Dobra, to idziemy chyba, co? Kombinezony lepiej załóżmy, bo nie
No idę kombinezonem.
Chodźcie kombinezony.
wiadomo.
Tak.
Wiecie gdzie są?
Kombinezon. Tak, wiem, no wszyscy, przecież kurde nieraz korzystaliśmy z tego statku.
Dobra.
Ja.
Ogólnie to jest pięć statków czy sześć, więc jeżeli chcecie, to też możecie napisać w komentarzach, czy chcecie jakieś inne statki, bo ten nam się najbardziej ogólnie podoba, bo jest parę jeszcze, które no średnio mi się podobają, jak patrzam. Dobra, idziemy, idziemy panowie.
Tak.
Aczkolwiek to nauczyliśmy się trochę grać, bo jak na tym pierwszym graliśmy, to
Dobra.
Tragedia. O, byliśmy już na tym.
masakra była.
No.
No to jest to, to jest tam misji.
Dobra, porozmawiajcie.
Dobra.
Elo?
Porozmawiajmy tutaj. Możecie sobie poczytać jak chcecie, bo my ogólnie znamy już treść tej misji, także...
Enter Station?
Także jest ok. Eee, dobra, akceptujemy. Nie wiem, czemu nie mogę anulować. Okej, odejść wystarczy. Enter station.
Też wyszedłem na zewnątrz ogólnie, nie chciało mi się jakoś tak.
Ja też.
Aha, no okej, my tutaj sobie pobawimy się.
Ale nie biegnijcie tak szybko, co wy?
No poczekajcie na nas.
My jesteśmy na dworze.
Co to jest za bezsens w ogóle, mogliście nie iść. Trochę zachowajcie imersji.
Dobra, poczekajcie tam.
<gasps> Tam był jakiś item, ale dobra, wrócimy po niego.
Ej, a ta temperatura to jest pokazana, jaka jest na zewnątrz?
Tak, ale to jest w Fahrenheitach chyba, wiesz?
Możliwe.
Niemożliwe, no siedemdziesiąt...
No to wątpię, żeby osiemdziesiąt trzy.
Zawsze jest siedemdziesiąt, nawet na statku, no coś mi się nie chce wierzyć. Dobra, nikt nie wziął skanera oczywiście, nie?
O, ale lipa.
Dobra, wróć R tu po skaner.
Przed nami są trzy kontakty, to są y, trzy hostile. Może więcej ich być.
Dobra. Tylko stajne to te pa pająki do...
A, przed nami. No to pewnie jest tradycyjny schemat ogólnie. My na tej mapie już byliśmy, także...
Dwa hostile i chyba trzy w jednym miejscu są.
Okej, widzę jednego. O, o, dobra, zabity. No, strzelanie akurat nie jest jakąś najlepszą, nie wiem, specjalnością tej gry. Ale jest dużo pistoletów nawet. O, coś znalazłem? Co to jest?
E tu próbka gdzieś jest także.
No ja też znalazłem próbkę. A widzisz jakieś próbki?
Tą różową?
R tu?
Musicie, y, musicie mi jeden... A no widzę jakiś ten...
Fiutki.
<laughs> Cicho. Hostile. Y, dwa metry przed nami. Nie, czekaj, nie dwa metry.
O, jest tam chyba?
Jest, jest, jest!
Nie.
Macie go?
Dobra.
Leży.
Dobra, to wracamy.
Jeszcze? Dobra.
Okej, i objective complete.
To, z, próbki...
Dobra, pamiętaj, żeby, że, że mi te, że mi te próbki dać do laboratorium, nie?
No ja mam pełno, jeszcze tam znalazłem jedną i jej nie wziąłem. O, Fire X... Ty, znalazłem tego. Yy, jak to się nazywa? Gaśnicę na plus dwa.
Lol.
Jak w Metinie, ty.
Bez kitu. Dobra, wezmę sobie ją, wyekwipuję. Plus dwa gaśnica. Wow.
Dobra, ja idę odłożyć kostium.
Okej, ja idę odłożyć kostium i idę jeszcze włożyć yy, te, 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 te dla siebie próbki.
Idę. Ja się idę.
Dobra, idę odłożyć tobie te próbki. Czekaj, gdzie tu jest? A, tutaj, dobra.
Yy, tutaj w tym atomizerze musisz, nie?
Jak coś jest naładowane wszystko.
Ja tu do atomizera włożę, to jest L L.
Silniki.
Okej, to chyba wszystko.
Także Cloud, wyceluj lot. Ej, a na mapie jest taki obszar na pomarańczowo zaznaczony.
Dobra.
Co to jest?
Na pomarańczowo tam coś jest, tego jestem pewny. Że coś tam jest, to jest chyba przejęty przez nas teren, tak mi się wydaje.
O, sta-
Research.
Prawdopodobnie tak.
a stamtąd, stamtąd nie startowaliśmy przypadkiem?
No ogólnie tam
Tak, tak, tak.
Ale...
jest pełno pomarańczowych, to, to znaczy, że są nasze te przejęte tereny.
Właśnie.
A, dobra.
Tylko nie wiem, czy da się przejmować te tereny, pewnie później będzie się dało.
Mhm, to jest taki early, early access.
No, to jest early, early.
E,
Dobra, y, to co, może chyba w sumie się pożegnałem, bo już trochę trwa odcinek. Nie wiem, czy będzie jeden z tego odcinek, czy dwa, y, bo i tak nie mamy zbytnio czasu, żeby nagrać, więc chodźcie tutaj, tak pożegnamy się ładnie.
A, no.
Dobra, to się żegnamy, popatrzcie, to jest taka nasza załoga, ja wam pokażę siebie też, patrzcie, to, to jestem ja. <laughs> Dobra, elo.
Elo.
Cześć. Mhm.